Wczorajsza wizyta u Przemka Wieczorka. Odbierając akwarium Piotra, przy okazji chciałam Wam pokazać duży zbiornik. Tam widzieliście, jak stałam przy tym akwarium. Akwarium ma 3000 litrów, jest ogromne, robi wrażenie i będzie ono na te właśnie altumy. Przepiękne z hodowli od Przemka. Tu są rodzice, jeszcze jest jedno akwarium właśnie z młodymi, choć już nie tak młodymi, bo już wyglądają dorodnie. I właśnie ten duży zbiornik jest przeznaczony na nie. Myślę, że lepiej trafić nie mogły niż do Przemka, bo zbiornik robi ogromne wrażenie i jest to ogromny litraż. Wyzwanie przy czyszczeniu takiego zbiornika, no bo jednak jest to kawał szkła. Chyba będzie wchodził do środka, aby je wyczyścić. A tu akwarium Piotra, z którym pracuję, jest to zbiornik 200 na 60 na 60, więc też całkiem pokaźny. Z szkła 19 waży on 200 kg. Tu chłopaki niosą na samochód i wiozą właśnie do Piotra. Miłego dnia Wam życzę. Cześć.